Witajcie. Na początku tego spotkania poprosiłabym, żebyście przypomnieli sobie wszystko, co wiecie, co kojarzy Wam się z bardzo znaną serią filmów zatytułowaną Star Wars. Zamykacie oczy i co widzicie? Statki kosmiczne, obcych, nowoczesną technologię. Wspaniale! Tak naprawdę wszystkie te elementy, które podpowiedziała Wam wyobraźnia, które przywołaliście w tej chwili, będą obecne w konwencji, o której dzisiaj porozmawiamy, ponieważ dziś zajmiemy się powieścią science fiction. A powieść science fiction zaliczana jest do szeroko rozumianej fantastyki. Jeżeli pamiętacie, do tejże fantastyki zaliczamy również na przykład powieści fantasy, w przeciwieństwie jednak do wspomnianego właśnie fantasy, a powieści science fiction przeniesione są do um, odległej, hipotetycznej przyszłości um, i związanego z nim, e, związanego z nią właściwie rozwoju techniki. Co będzie charakterystyczne dla powieści science fiction? Otóż po pierwsze będzie to czas, czasoprzestrzeń. E, będzie to właśnie ta e, przyszłość niedookreślona, choć czasami być może e, pojawi się jakaś data, niemniej jednak będzie ona na tyle odległa, ażeby e, nie móc jej utożsamiać w żaden sposób z tym, co, e, co mamy w chwili współczesnej. E, Kolejnym elementem charakterystycznym dla powieści science fiction będzie kontakt z obcą cywilizacją. Będzie to kontakt albo oparty na tym, że przybysze z kosmosu będą chcieli podbijać Ziemię, albo na tym, że ziemski bohater wyruszy na podbój kosmosu i tam spotka na jakiejś planecie nieodkrytej dotąd właśnie jej mieszkańców. Poza tym kolejnym elementem charakterystycznym będzie przywołanie cudownych lub też tragicznych skutków um, wynalazków, które przyniesie ze sobą rozwój cywilizacji, rozwój techniki. Dość istotne w powieści science fiction jest to, że mimo tego, iż mamy do czynienia z jakąś przyszłością całkiem hipotetyczną, będzie ona zgadzała się przynajmniej w takiej najprostszej sferze z tym, co dziś wiemy na temat techniki.
A poza tym akcja będzie umieszczona na jakiejś niezwykłej planecie albo wewnątrz statku kosmicznego. Może się oczywiście zdarzyć też tak, że akcja powieści będzie się rozgrywała w całości na Ziemi. Niemniej te ziemskie realia będą zmodyfikowane tak, ażeby móc imitować to, co być może kiedyś nastąpi. Dość ważne, jak już pewnie zauważyliście na samym początku, jest to, że science fiction nie ogranicza się tylko i wyłącznie do, liter- do literatury. Tak bardzo oddziałuje na wyobraźnię twórców ten nurt, że powstało w nim bardzo wiele filmów, gier komputerowych. Myślę, że jest Wam to pojęcie znane i myślę, że część z Was stanowi rzeszę fanów właśnie science fiction. Gdybyśmy mieli zastanowić się nad polskimi twórcami, do głowy przychodzi mi jedno nazwisko, jest to Lem. Być może znacie jakieś jego utwory, choćby Solaris, w którym to właśnie bohater przenosi się na nieznaną, nieodkrytą dotąd planetę i tam, tam rozgrywają się jego, jego przygody. A jeśli jeszcze nie znacie tej powieści, albo jeśli w ogóle nigdy nie zetknęliście się z science fiction, koniecznie spróbujcie. Może się okazać, że to jest właśnie to, co będzie Was w literaturze interesowało najbardziej. Życzę Wam przyjemnej lektury i do zobaczenia następnym razem.